Ma to ma nas gdzieś.
Słuchaj, nasza sekcja, druga, ma za zadanie, kurwa, wspierać was ogniowo, tak?
No. <laughs> Tak.
Naszym zadaniem jako drużyna Alfa jest wejście w ogóle do tych pomieszczeń i sprawdzenie ich w celu weryfikacji doniesień z naszego wywiadu, tam coś po prostu przeciwnik przechowuje, tak?
No. Aha.
Nie wiemy co, ale zagraża miastu.
No dobra.
Dobra, następnie wasza sekcja, jesteście jedynkami. Wy będziecie się poruszać tutaj wzdłuż tej drogi. Jak już zobaczycie ten bunkier, to pomału skręcacie sobie w prawą stronę i już nacieramy, tak?
No.
My idziemy za wami, będziemy flankować.
No dobra.
Albo będziemy iść na waszą lewą, albo na waszą prawą.
O, no.
Tak?
No dobra.
Czyli będziemy wasze skrzydła ubezpieczać.
O kurwa, dobra.
Rozumieliście?
Tak jest.
No, dobra. Także jeżeli drużyna Bravo
Rozkaz. <laughs> No.
teraz wejdzie do walki, czekamy chwilę, bo oni mają związać ogniem i dopiero wchodzimy.
Mają radio?
Nie, nie mają radia, także są już na straty spisani.
Czyli oni jednak byli tymi jedynkami.